Wait! Don't go!
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact w serii o tym samym tytule i dzisiaj mamy przesadzone rzeczy. MiHoYo poszło po bandzie i to nie w moim kierunku, o dziwo, więc jest coś nowego, a tym czymś nowym jest Teyvat Chapter Interlude Teaser A Winter Night's Lazzo. I jest to trailer do Harbringerów, widzimy kawałek Sznezna i widzimy praktycznie wszystkich Fatui Harbringerów. Mamy kontekst między nimi, wiemy co, gdzie i jak. Możemy zobaczyć tego jednego takiego bardziej głównego, wiecie, który wygląda praktycznie tak jak opisy, które dostawałem na temat Varki. Więc tutaj takie ciekawe info, jeżeli oni będą mieli ten sam model, to znaczy bardzo zbliżony, mniej więcej takie coś jak jest pomiędzy Zhonglim i no nadchodzącym tam parę takich ten, to bardzo, bardzo możliwe, że mamy nowy model postaci. Weźcie pod uwagę, że to jest CGI trailer niezwiązany z silnikiem gry, ale nie zmienia to faktu, że jest jakiś taki drobny zaraz rzeczy, które mogliby zrobić. Ja jestem zachwycony! Jest super, mnóstwo informacji, wiemy już skąd były wycieki na temat Harbringerów w minionym czasie, dlaczego były informacje kto, gdzie i jak będzie wyglądał, kto jest kim, co jest z czym połączone. Ktoś miał do tego wcześniej dostęp i się to teraz układa wszystko w jedną piękną i cudowną całość. Ludzie, muszę wam powiedzieć, że jestem nahypowany i dawno nie czułem się tak podjarany Genshinem, jak czuję się w tym momencie. W sumie nawet jak były przecieki z Zielonej Krainy niedawno, nie czułem się tak zajarany, jak się czuję teraz, ze względu na to, że jest to coś ciekawszego. Widzimy dużo, dużo, dużo dalszy kawałek świata, bo co? Tu zaraz będziemy, zaraz będzie można ograć i będzie się liczył gameplay. A to, co jest tam daleko u góry, gdzie nie można przesunąć, to jest coś, do czego no jeszcze zostało nam ze 3 do 5 lat czekania, żeby tam postawić swoją stopę. Co oznacza, no raczej 3 lata, co oznacza, że nieprędko się to spełni i są to rzeczy, które gdzieś wcześniej przeciekały, tam Pulcinella, tutaj Pierro. Jest tych informacji sporo, które łączą się z rzeczami, które mieliśmy wcześniej, więc ja jestem zachwycony. Dajcie mi znać, co wy myślicie w temacie. Na dole w komentarzach zasypcie mnie tym, co myślicie na temat tego trailera. Oczywiście powinien być podlinkowany, jeżeli nic nie zapomniałem, to co widzicie na ekranie, link na dole w przypiętym komentarzu i karta również być powinna, ale jest zachwyt z mojej strony, jest zachwyt bardzo ciężki, no bo powiedzmy sobie szczerze, nie spodziewałem się, że wreszcie MiHoYo się ruszy i zacznie PR-owo coś robić. To, co było wczoraj, czyli trailer, pokaz, preview do Dendro, to był drobny krok w odpowiednim kierunku, a teraz jest bardzo mocny krok w bardzo dobrą stronę, czyli oni mają mnóstwo informacji i powinni zacząć nimi sypać, żeby utrzymać nasze zainteresowanie. Wygląda na to, że moi mieli rację i nagle zaczyna im się grunt pod nogami palić, bo konkurencja wychodzi, konkurencja radzi sobie bardzo, bardzo, bardzo dobrze, znacznie lepiej niż się spodziewali, bo oni bankowali na tym, co jest w Chinach i myśleli, że historia się powtórzy na Europę, Amerykę i całą resztę świata. Tu nagle się okazuje, że jest inny rozkład sił u nas niż tam, bo też jest inny typ graczy, więc wygląda na to, że może MiHoYo wreszcie przestanie robić to, co robiło do tej pory i zacznie walczyć o nas. Bardzo by było miło poczuć się znowu chcianym z ich perspektywy. Wow! Marudzę jak zraniona kochanka. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, bo weźcie pod uwagę, że właśnie kończy się baner, został 1 dzień, 5 godzin, 19 minut, co oznacza, że jeżeli nie macie jeszcze porobionych triali, a ja chyba nie mam, tak, nie mam porobionych triali, to jest ten moment, żeby je zrobić, no bo tutaj jest 20 primożemców i tam żuczki! Żuczki są najbardziej upierdliwe z tego. Cała reszta też, o, to mi się bardzo przyda. Jeżeli nie zrobiliście jeszcze tako, jako i ja nie zrobiłem, to róbcie, ale wszystkie inne rzeczy już się pokończyły, więc jeżeli chcieliście zostawić sobie eventy na ostatnią chwilę do odhaczenia, to wczoraj była ostatnia chwila, mam nadzieję, że to zrobiliście, bo przypominałem. Co więcej, kończy się czas na zrobienie Abyssa, a tym razem Abyssa to ja tak za bardzo nie ruszałem jeszcze, więc to jest coś, no za co chwycę i będę się szarpał, więc jeżeli nie macie jeszcze zrobionego, to jest ten moment, żeby zacząć o tym myśleć, żeby to szarpnąć, a my lecimy dalej, bo tak bardzo informacyjnie dzisiaj jest. Kolejna fala skamów. Uważajcie, jest jakaś stronka Genshin Impact Aged, czy jakoś tak się nazywa, nawet nie wyszukujcie, wrzucam tutaj info, które podesłał mi Trociu oraz screenshoty, więc dziękuję ci bardzo, jesteś osą. W każdym razie niby jak tam klikniecie i niby jak tam porobicie rzeczy, które macie porobić, to dostaniecie gifty w Genshinie warte około $100, co jest oczywiście wielką bzdurą. Jest to próba wyłudzenia waszych danych, oszustwo i no nie ma żadnego pokrycia w rzeczywistości, więc nie dajcie się nabrać. Znowu jakiś nowy sposób wymyślili na naciąganie graczy, co oznacza, że miejcie się na baczności i w sumie nigdy nie miało miejsca. Jedyne co, jeżeli są jakieś takie duże kompanie, które nie wiem, Alienware Arena czy PC Gamer, ktokolwiek z tych takich uznanych do tej pory mówi, że a ma kodzik, to zazwyczaj jest to kodzik na jakieś szmaty z expem, a nie primogemy, ale no wciąż się znajdują ludzie, którzy dają się nabrać, no bo chcemy jak najwięcej wycisnąć z tej gry, chcemy jak najwięcej wycisnąć ze swojego ograniczonego czasu i z możliwości, które daje nam Mihoyo w graniu w Genshina, więc zawsze tam jakieś drobne bonusy, drobne bajery do przygarnięcia, tak jak Epic ma tą swoją paczkę, a zawsze jest na plus, co nie zmienia faktu, że jest tego naprawdę mało i one nie są zachwycające, więc może gdzieś kiedyś w przyszłości będzie tego więcej. Fajnie by było, jakby zaczęli to dawać content kreatorom, wiecie, kodziki, które są ważne, nie wiem, przez 36 godzin czy coś i ja robię streama, gadam, że jest kodzik i wy możecie łapać i ten, co nie zmienia faktu, że nie jestem tym content kreatorem, który by taki kodzik dostał, ale wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. My lecimy dalej, bo jest konkurs, który się powinien skończyć plus minus, kiedy ten odcinek leci, czyli wczoraj na streamie, jeżeli byliście, to w przeciwieństwie do tych wszystkich skamów, które teraz się dzieją, wczoraj na streamie trzeba było wymyślić nazwę dla kraftowego napoju pienistego złotego, związanego z wizowym kanałem, krasnoludkami, Genshinem, obojętnie, i do jednej osoby, która to wymyśli, miał polecieć slime, którego moment złapie. Do zwycięzcy poleci jeden z tych czterech slime'ów, albo elektro, albo hydro, albo cryo, albo Pyro. Skontaktuję się ze zwycięzcą dzisiaj po 14 i ta osoba, która wygra, podejmie decyzję, którego z tych czterech slime'ów Chcę! Rozbiegł się i będę musiał ich szukać po pokoju. Dobrze, że żadnego dendro w zestawieniu nie było, bo tak to bym jeszcze musiał szukać pod podłogą, a my lecimy dalej do informacji na temat Kazuhy, bo podbiła do mnie wczoraj Milenka i podbiła do mnie wczoraj Mizu z informacją, jak wygląda sytuacja na najbliższy stream, który odbędzie się 13 i kolejny stream, który odbędzie się 14, na którym najprawdopodobniej ja będę rolował. Oryginalnie zakładałem, że będzie jeden dzień i ja będę rolował pierwszego dnia, no bo będzie tylko pierwszy dzień, ale będą 2 dni, więc wygląda na to, że ja będę rolował drugiego dnia. Moje... Momencik, dzisiaj to już będzie 100... O nie, będę tęsknił. Moje 100 rolków, tak, 99 dzisiaj 100 rolków, no w sumie już mam Primogemsy na 100 rolków. Moje 100 rolków do 100 rolków pójdzie w stronę Kazu. Mam PT 40, co oznacza, że tak jakby 140, czyli 40 rolków brakuje mi do gwaranta, bo mam 50-50 do wygrania, więc liczę, że się uda. Zakładam, że przegram i zakładam, że będę jeszcze pod koniec tego banera się troszkę szarpał, bo 40 rolków to tam od biedy uda mi się może nawet uzbierać, jeżeli dużo w eventach będzie, ale dobra, nieważne, ja nie o tym. Jak zobaczyłem te listy, to one są przepełnione i przekroczyliśmy te moje ustawowe 25 osób, no bo Wizzu zapowiadał, że jak ktoś ma coś fajnego, jak ktoś ma coś naprawdę ekstra i coś naprawdę awesome, no to podbijać do Milenki. Milenka jeszcze dla was znajdzie miejsce, bo obiecaliśmy, że znajdzie miejsce i zasadniczo jesteście awesome. Jesteście tak bardzo awesome, że jak usłyszeliście, że jak ktoś ma coś super, coś bajeranckiego, to było takie okej, no to wbijam. Dorzucam się do puli. <laughs> To będą dwa przesadzone, bardzo mocne streamy, więc jeżeli lubicie oglądać, jak ludzie mają bardzo dużo rolków do wyprania się i bardzo dużo trafień fantastycznych i podwójnych, może potrójnych do złapania postaci, to będzie ten stream. To na pewno będzie ten stream i pierwszego, i drugiego dnia. Są rzeczy ciężkiego kalibru. Lecimy dalej, bo oprócz tego wczoraj był stream, oczywiście, do którego chciałem nawiązać. Pierwszy mój stream na Twitchu, taki naprawdę na poważnie, bo tam coś było w międzyczasie w zeszłym roku, jak YouTube nawalał, ale to było tak na zasadzie, że a działa, działa, okej, jesteśmy tutaj, potem wróciliśmy do YouTube'a, tu wygląda na to, że na przynajmniej dłuższą chwilę przestawimy się na Twitcha, co oznacza, że wczoraj był stream testowy z Krasnalków. Specjalnie wziąłem jakąś taką chillującą gierkę, która się wcale chillująca nie okazała. Wcale nie, było ciężko, <laughs> były wybuchy, robale próbowały mnie zjeść, jakieś pasożyty były, życie krasnala. Dali mi kilof, miałem lecieć na asteroidę i kuć. Bardzo chillowo jak gram sam, ale jak gram ze Steve'em, gadałem tutaj, gadałem z czatem, nagle zaczęły się wybuchy, tutaj nam wiertła zaczęły, benzyny brakuje, benzyny w kosmosie brakuje, jest dokładnie tak samo jak na Ziemi, inflacja, ja nie wiem, ja się tak nie bawię. No i ogólnie stream był przesadzony, tyle osób ile przybyło, tyle osób ile zaczęło sypać w jedną, w drugą stronę, donaty, dziękuję, Egzeta, Lewy, Rena, nie to, że Lewy dwa razy poszedł, Anarena oraz Lewy, przepraszam, Egzeta i rozdawanie ludziom subskrypcji, tam się to nazywa. Ogólnie jesteście fantastyczni, tak mi się ciepło i miło zrobiło na serduszku, że wow! Cały czas było Praktycznie ponad 90 osób na krasnalkach. Spodziewałem się, że będzie 15, góra 20 osób. Zasypaliście mnie z każdej strony pozytywną energią, miłością. Co więcej, na privie do mnie wysyłacie takie historie, że... Dobra, zrobimy to może jutro na odcinku, bo dzisiaj nie jestem pewny, czy jestem gotów się rozkleić i zasmarkać w stronę kamery, więc to może nie być najlepszy pomysł, ale ogólnie daliście mi taką dawkę pozytywnej energii i wiary w siebie, no i przede wszystkim w was, że jestem zachwycony i tak jak mówię, dziękuję wszystkim typującym wczoraj, dziękuję wszystkim, którzy byli i pomogli mi się troszkę podnieść, bo ostatnie dni były bardzo ciężkie i przygotowanie się do wczorajszego dnia zbiegło się w czasie ze złymi rzeczami, które się działy, więc było tak... A wczoraj było awesome! I jesteście awesome! A więc uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery, spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to znacie ten drill, wiecie, o co chodzi. Z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie, aczkolwiek mam dla was dzisiaj parę dziwnych rzeczy, których nie rzucałem w minionych dniach, ze względu na to wszystko, co się działo w okolicy, ale teraz będę troszkę kodem mówił, troszkę bardzo kodem mówił, więc mam od moich informacji, że na serwerze testowym, tym serwerze testowym, gdzie nie ma modeli, nie ma imion i nie ma innych rzeczy, podziało się bardzo dużo, dużo nowych postaci zostało dorzuconych do testów, więc jest sporo i niektóre z tych postaci udało się zinterpretować. Są trzy postacie z Harbingerów, których mieliście przed chwilą na tym filmiku. Trzy z tych Harbingerowych postaci są na testach jako postacie grywalne, więc co najmniej trzy z tych postaci grywalne będą. I nie ma tam ani Scaramusza, ani Il Dottore, którego się spodziewano, nie ma tam, no właściwie te, które ludzie myśleli, że będą w najbliższym czasie, to nie są te postacie, więc przede wszystkim jest postać, która jest opisana jako Satin, nie jestem pewny, która to ma być, i jest Columbina z testowanych oraz oczywiście Pantalon, żeby było zabawniej. Nie mam jeszcze przypisanej wizji, która z tych postaci na animacji to jest która do imion, ale te trzy maski z Komedii dell'Arte są testowane jako testowane. Oprócz tego, jeżeli chodzi o Sumeru, kolejne trzy postacie doskoczyły. Nie mamy ani gwiazdek, ani broni, ale ma być jedna żeńska, druga żeńska, prawdopodobnie jedna jest nastolatką, a druga jest dorosłą kobietą i jest jeden koleś. Część z tych postaci będzie się przewijało na tłumaczeniach od Kokonoe. Ruszymy to już za niedługo, to ruszymy. Spokojnie, Kokonoe, spokojnie. Oprócz tego jest wyciek, który się łączy z kilkoma rzeczami. Od Uncle Didi jest część informacji, część informacji jest z innych źródeł, więc nie będę wywoływał po kolei wszystkich przed tablicę, ale weźcie pod uwagę, że tam od moich jest jakieś 15% góra max rzeczy z tej strony idących, cała reszta jest właśnie Uncle Didi, czy Ubacza, czy ktoś gdzieś tam po drodze, więc zmieniła się troszkę ramówka, jeżeli chodzi o nadchodzące aktualizacje i są podane aż do aktualizacji 3.4, co jest bardzo nieprawdopodobne.
Więc jeżeli chodzi o aktualizację tą najbliższą, pierwszą wchodzącą z Sumeru, pomijam oczywiście 2.8 wakacyjną, to zostaje tak jak miało być. Jest koleś kłapouchy, a na rerunach najprawdopodobniej Zhongli wraz z Ganyu. I to jest druga połowa, bo pierwszą połowę aktualizacji zaczniemy oczywiście zielonym kłapouchym. Jeżeli chodzi o postacie czterogwiazdkowe, to no Collei, którą mieliście w komiksach, najprawdopodobniej będzie w pierwszej połowie razem z Kłapouchem, bo oni stanowią zespół mniej lub bardziej, a nasza mała Jean dziewczynka, która wali ze swojej lampy elektroobrażeniami, będzie w drugiej połowie najprawdopodobniej, jeżeli te informacje są prawdziwe. Przeskakujemy jedną aktualizację dalej, czyli z przodu trójka, z tyłu po kropeczce jedynka i tutaj ma się pojawić ta dziewczynka, która tam wodą macha i nie będziemy mówili więcej, jako pięciogwiazdkowa postać, a jako druga postać w chyba drugiej połowie tej aktualizacji, nie jest to jeszcze potwierdzone info, tutaj bardzo duże ziarno soli proszę, jest pewien chłopiec, na którego wszyscy bardzo, bardzo, bardzo czekają, który z włócznią będzie biegał, on jest bardzo w egipskich klimatach, więc wreszcie doczekacie się najprawdopodobniej druga połowa aktualizacji tej, która będzie po wejściu Sumeru, czyli 3.1. Oprócz tego będziemy mieli dwie postacie czterogwiazdkowe, jedna nowa na pierwszą połowę i jedna nowa na drugą połowę. Na pierwszą połowę będziemy mieli żeńską postać z włócznią, Hydro, a na drugą połowę będziecie mieli tą babkę, którą możecie kojarzyć, tą troszkę bardziej kocią, Pyro, dorosły model kobiecy z Claymorem, taka kocica, więc ta postać, której imienia też nie będę zasięgał w tym momencie, ale wiecie o kim mówię, wiecie o kim mówię. Nawiązania do Mushoku Tensei i tak dalej, i tak dalej. To jest postać, która najprawdopodobniej pojawi się pod koniec aktualizacji 3.1. Jeżeli chodzi o aktualizację 3.2, to jest to dokładnie czego się spodziewaliśmy, czyli będzie bogini mała Archonka Sumeru, jeżeli ona faktycznie będzie Archonką, czyli to jest, wiecie, dalej zamieszanie, dalej zamieszanie, ale są informacje, że ona ma być i jest tutaj informacja, adnotacja, że tutaj nie wiemy, kto będzie pierwszy i nie wiemy, kto będzie drugi. Będzie również postać pięciogwiazdkowa, chłopiec, ale nie mam podanej dalszej części informacji, kto to miałby być, co to miałoby być i jakby to miało być. Nie ma informacji, że to miałby być Scaramouche, którego niektórzy spodziewają się w aktualizacji 3.2. Jest jako boss informacja tutaj, że skille postaci nowych wychodzących idealnie kontrują to, co on będzie robił jako boss. Jeżeli chodzi o tą aktualizację z końcówką .2, to jest informacja, że ma być Cryo z mieczem jednoręcznym dziewczynka i ma być jedna mała, o której wiemy od samego początku gry, właściwie przed premierą gry, i to jest ta malutka, która się jeszcze nie pojawiła. I tutaj jest adnotacja, że bardzo możliwe, bardzo możliwe, że ta dendro postać, która miała być jedną z pierwszych dendro postaci w grze, a nie jest, bardzo możliwe, że się tutaj pojawi, ale grywalna nie będzie. Ona tutaj jest, przewija się jako testowana, gdzieś tam, coś tam, gdzieś tam, ale nie jest grywalna najprawdopodobniej, więc może, a może nie, będzie do zdobycia, ale raczej Nie, chyba że zostanie na przykład dana z jakiegoś festiwalu czy coś innego przy okazji, więc ta aktualizacja z dwójeczką na końcu zobaczymy, nie zagramy, raczej pogadamy, jeżeli to są prawdziwe informacje oczywiście. Jeżeli chodzi o aktualizację 3.3, to tutaj najprawdopodobniej będziemy mieli Dendro postać, która jest połączona z Lantern Rite Festivalem. Jeżeli Lantern Rite Festival wypadnie na aktualizację 3.3, co jak tak liczę w głowie, nie zgadza mi się do końca, bo jesteśmy w tym momencie w grudniu, a nie w lutym, chyba że będzie inny festiwal o podobnej nazwie, bo tłumaczenie z chińskiego jest bardzo posiepane. Raczej sugeruje mi nazwę, że będzie to festiwal latarni morskich, ale no zidentyfikowałem to jako Lantern Rite Festival, że chodzi o to, a nie o jakiś festiwal latarni morskiej, który miałby być w Sumeru, ale może, zobaczymy, może to chodzi o inną postać, więc ja się zastanowiłem przez chwilę, czy to może nie chodzić o Baizhu, bo mamy Dendro postać męską, dorosły model i to jest wszystko, co o tej postaci wiem z tej informacji, oprócz tego, że ma być połączony z festiwalem, więc zobaczymy, oprócz tego ma być sporo powrotów postaci, które już mamy i głównie mają się skupiać na fan favorite postaciach, czyli tak jak wcześniej był Zhongli Ganyu, to tu spodziewam się, że może być Raidenka, Hu Tao, te, które przez graczy bardzo lubiane były, bo jest informacja, że powroty mają być związane z tym, co gracze chcą, lubią, bo będzie fragment fabuły, który jest jeszcze niesprecyzowany, w którym będą się działy bardziej randomowe rzeczy, więc mogą tam do jednego wora wrzucić kogo chcą i będzie połączenie między fabułą a tym, kto na banerach będzie. Oprócz tego czwóreczki, i tutaj jest informacja znowu na temat tej małej, <coughs> że ona w tym momencie mogłaby się pojawić, ale już do złapania, więc Dendro mała postać oraz oprócz tego nowa postać czterogwiazdkowa z łukiem Anemo i podobno ta postać jest dość kluczowa do kilku rzeczy i jest przesadzona, więc jeżeli ta informacja okaże się prawdziwa, to w aktualizacji 3.3 będzie nowy fan favorite z łukiem Anemo i nie będzie to Venti Light, będzie to coś nowego. Więc zobaczymy. Tu duże podkreślenie do tej postaci miałem oraz mamy aktualizację z czwóreczką na końcu, która zamyka ten przeciek danych i jest tutaj bardzo, bardzo duże sus, duże przymrużenie oka, bo część z tych informacji totalnie może być wyciągnięta z kanału, więc ten koleś, o którego były wielkie problemy, ten Su XP, czyli no, nie będę wymawiał <laughs> tej arabskiej nazwy, bo ją znowu pokaleczę strasznie, i jest na chwilę obecny podpisany jako postać z mieczem jednoręcznym, przy czym jest to bardzo możliwe, że placeholder, czyli niekoniecznie z mieczem jednoręcznym będzie biegał, ale tam gdzie jest, jest zapisane jako male 100 sword i no początek aktualizacji 3.4, jeżeli to jest prawdziwa informacja. Nie ma nic na temat czwórek, oprócz tego, że dwie nowe czwórki są tam podpięte, ale nie ma żadnych danych, a postacią, która ma powrócić, jest Ayaka. I Ayaka ma dostać wtedy swojego nowego skina i tu mi się też daty nie składają. Jeżeli chodzi o Ayakę, no to wiadomo, że na banerze będzie również Lisa, bo ona ma też dostać w tym samym czasie swój własny skin. I teraz drobna adnotacja do tych rzeczy, które mówiłem przed chwilą, czyli do tych terminów plus minus, bo można sobie wyliczyć, co kiedy powinno się pojawić, szczególnie jeżeli kolejność, można założyć, co będzie pierwsze, co będzie drugie, ale mieliśmy jeden przeciek, który mówił o aktualizacjach tam 3.0, 3.1, 3.2, 3.3 chyba? Nie było nic o 3.4, 3.5, było o 3.6 i 3.7. Jakoś tak, nie mam tego odnotowanego teraz na drugim ekranie, więc mówię z pamięci. Mogę się mylić tam o jedną, dwie aktualizacje w jedną, drugą stronę, ale są dwie brakujące aktualizacje po drodze. Wydaje mi się, że tu jest to trochę źle złożone, że nie są wzięte te brakujące aktualizacje po drodze, że będą dwie aktualizacje mocno skupiające się na Liyue. I tam będzie ta Ayaka, tam będą te rzeczy połączone ze sobą, tam będzie ten festiwal i to wskoczy właśnie między te rzeczy, które tutaj są, dlatego to się poprzesuwa i część z tych informacji jest błędna. Jeżeli ten przeciek jest prawdziwy, to część tych informacji jest błędna, dlatego że ktoś ma niekompletne dane i pominięte rzeczy z przecieku zostały zlepione razem, tak jakby ich naprawdę nie było, one tam są, tylko my nie wiemy, co tam jest. Więc jest jakby z tej perspektywy kilka brakujących informacji, które zaburzają bardzo ten ciąg rzeczy, który ja wam rzuciłem, więc najprawdopodobniej tam od aktualizacji 3.2 dalej będzie rozjazd. 3.3 i 3.4 prawdopodobnie się... No, wracaj tu, rybo. Zaraz, zaraz tu wezmę Jutonę. 3.3 i 3.4 prawdopodobnie tutaj się nie zgadza ze stanem faktycznym, ale z drugiej strony to jest tak daleka przyszłość, mówimy o tym, co będzie praktycznie za rok, że powiedziałbym, że bardzo dużo się tutaj zgadzać nie musi, a nawet nie powinno, bo wiele rzeczy ulegnie zmianie, bo wiecie, to jest plan jest planem, oni później ten plan modyfikują, a szczególnie jak coś wycieknie, czego nie chcą, to czasami zamieniają parę rzeczy miejscami, więc z naszej perspektywy dużo zmienić się może w tej kwestii, ale to jest wszystko, co ja dzisiaj dla Was mam przygotowane, więc dzisiejsza miejscówka została podesłana przez Desolate Leaf. Pozdrawiam Cię bardzo mocno i serdecznie. Dawno nas tutaj nie było i jest tutaj pięknie i jesteś awesome. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od pierwszego dnia tego miesiąca, to dziś jest dzień 11, co oznacza, że dziś jest do przygarnięcia druga paczka z primogemami. Ona jest 4, 11 i 18 dnia waszego logowania, nie dnia miesiąca, dnia waszego logowania, co oznacza, że mamy już 40 primogemów za logowanie, jeszcze 20 i mamy pełne dodatkowe daily, tak jakby, więc ostatnia paczka jeszcze przed nami. I nie zapomnijcie wbić do plecaka, do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. I korzystając z okazji, chciałem podziękować wszystkim wam za wasze wsparcie. Jesteście fantastyczni, jesteście awesome! I wczorajszy dzień tak mnie podniósł na duchu, jak mało co w życiu, więc dziękuję wam, jesteście mega. Lisim magom dziękuję, bo są fantastyczni. A lisim arcymagom dziękuję, bo ich wsparcie, no, sprawia, że mamy dużo fajnych rzeczy na kanale. Konkursy, nie konkursy, to wszystko dzieje się dzięki lisim arcymagom, więc macie tutaj ich listę i doceniajcie tych ludzi, bo dzięki nim, no, jestem w stanie robić sporo fajnych rzeczy. I to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego jedzonka, świetnych pięciogwiazdkowych roli, niech Boże Karenji wam sprzyja, a my widzimy się przy najbliższej okazji, która jeżeli nie będzie dzisiaj albo jutro wieczorem Ninja Streama, to nadarzy się po prostu jutro na odcinku. Miłego do następnego i hej!
We had no time to say goodbye.
So let's not call it that.
W sumie mam ochotę zrobić Ninja Streama, bo tak bardzo przyjemnie było wczoraj, ale z drugiej strony, jak o tym pomyślę, to mam do nagrania parę fajnych rzeczy, takich, które chciałem skończyć, znaczy się Pottera, <laughs> żeby go skończyć w tym miesiącu, więc tak, taki plan jest. O, zmienię party na moje geoparty, żeby nie zrobić tym teamem przypadkiem daily i zmarnować expy do reputy, to znaczy do friendshipa. O, to.